Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dziś pokażę, co tam ciekawego dzieje się na gospodarstwie. Pokażę, jak zrobiliśmy tanią piłę, taką jakby formatową do docinania deski na skrzynio palety i kantówek. Oraz opowiem troszkę o traku, który mamy wynajęte. Zapraszam do oglądania, zostawienia łapki w górę oraz suba. Zaczynamy. Wykonujemy obecnie skrzynio palety do ziemniaka o wymiarach sto dwadzieścia na sto czterdzieści i sto dwadzieścia wysokie. Na płozach dębowe słupki, deska na spód, na podłogę trzy dwa, na ściany dwa i pół, a kantówka, jaka zostanie użyta na płozy i na słupki, to pięć na dziesięć. Myślałem nad zakupem jakiejś piły do cinarki, ale stwierdziłem, że niepotrzebny jest mi jakiś tam kolejny gadżet czy grat. I dorobiłem taką przystawkę do naszej takiej piły do cięcia drzewa. Dosyć tanio. Wystarczyło kupić tylko parę profili. Coś mieliśmy tutaj na miejscu. I tak to wygląda. Tutaj dałem profil z dołu, doczepiany na, na piłę, tutaj przykręcany. I tu jest zastrzał dany. Na początku chciałem, aby było to na nogach, jednak stwierdziłem, że zawsze będzie trzeba to poziomować. I wpadliśmy z teściem na pomysł, aby zamocować to bezpośrednio do piły i zawsze będzie w poziomie, łącznie z piłą. Tutaj zastosowaliśmy takie rolki, które można do bramy dać. Odjadę tym trochę na bok. I one są tutaj, wycięliśmy otwory. I tu mamy zamocowane te rolki. Cztery sztuki. I po nich sunie się właśnie tu ten blat. Jest tutaj osadzona rurka calowa, przyspawana do blachy i tu mamy przykręcone akurat łatę. Możemy tutaj włożyć około dziesięciu czy piętnastu desek i tylko podjeżdżamy do przodu i równo docinamy. Chodzi to dosyć gładko, płynnie. Tylko jakieś piłki szorują z dołu. Tam tylko jeszcze muszę dać jakąś przeciwwagę, aby mi się to tutaj nie podnosiło.
Jest to trochę ruchome jednak na boki. W tym przypadku nic nie ucieka i jest sztywno. Tam tylko sobie zamontować jakiś profil, do którego możemy dokręcić jakiś obciążnik i to zapewni stabilność. Tu jest akurat arkusz półmetrowy, bo taki miałem i to mi wystarczy, ale z powodzeniem można to rozbudować, aby docinać jakieś większe płyty. I nie będzie to problem. Drzewo spuszczaliśmy z własnego lasu i wynająłem trak, za który płacę około dwieście złotych za dobę. Trak firmy Trak-Pol od takiego pana z Dęblina, z okolic Skarszew. No, troszkę mieliśmy z nim problemów na początku. Strasznie głośno pracował, co było też takim właśnie problemem i zastanawiało mnie to, ponieważ on powinien jednak cicho chodzić. I problem polegał też na tym, że tutaj, jak mamy główną oś, to tu te łożyska były całe wybite. Oś miała luz trzydzieści osiem milimetrów. Wstawiliśmy tutaj blachę i wymieniliśmy łożyska, aby wyeliminować luz. Jednak po kilku godzinach cięcia blacha dosłownie starła się w pył, po czym wymontowaliśmy to jeszcze raz. Zawiozłem to do tokarza. Ładnie mi to napawał, wytoczył na oś czterdziestkę. Tutaj były śruby ósemki, które były bardzo słabe według mnie. Przerobiłem tu ten otwór na śrubę dziesiątkę z tej i z tej strony. I teraz mamy bardzo płynną pracę traku. Tu też dorobiłem taką osłonę. Tutaj sterowanie wody, chłodzenie. To też była jakaś prowizorka, wstawiłem jakiś tutaj porządny zawór i te rurki uszczelniłem. I też było trzeba tam sięgać aż do kranu. Teraz jest to poprawione w ten sposób, że tu mam jakoś tu po prostu przykręcone belkę i na zaworze może tutaj sterować operator bez problemu. Zapalę światło tutaj. Kolejny problem, problem jaki pojawił się tutaj u nas w traku, był związany z naciągiem piły. No może nie naciągiem piły, a regulacją od trzymania tutaj właśnie sztywności. Tu była też bardzo słaba śruba pięć osiem. Przyspawałem tutaj nakrętkę, dałem śrubę osiem osiem.
I teraz jest to zrobione troszkę lepiej i, i trzyma. Jeśli chodzi o sterowanie, mamy stop, wyłączę tutaj start piły głównej, stop, wyżej, niżej trak. Tu mamy miarę, na której widzimy, jak wysoko tniemy. Załączenie korowarki, posuw prawo, lewo, przepraszam, przód, tył i prędkość posuwu oraz awaryjny wyłącznik. Teraz maszyna pracuje bardzo sprawnie. No, zajęło nam to dzień, ponieważ było trzeba czekać na toczenie. No ale można powiedzieć, że naprawiłem tą maszynę i doprowadziłem do takiego stanu używalności. I na pewno pan, który to mi wynajął, będzie zadowolony. Ale też będę żądał jakiejś rekompensaty, bo nie były to tanie części, szczególnie łożyska, które zastosowałem fagoskę. Długość cięcia to siedem i pół metra kłoda. My tniemy dwa i pół i potem to sobie docinam. Jeśli jest belka krzywa, pryzma na półtorej. Wkładamy kilka sztuk i tniemy. Tu mamy gotowe deski podłoga, kantówka i na ścianki. Jest to wszystko do przycięcia już konkretnie pod wymiar na tej naszej samorobnej formatówce. Firma Trak-Pol, szybciej był Trak Met. No, do naszych jakichś tam potrzeb to wystarcza, mamy go na ponad tydzień. Nie jest to może jakiś trak profesjonalny, jednak jeśli chcemy wyciąć sobie jakieś drzewo dla siebie, a mamy troszkę pojęcia, to nie jest problem go wynająć, a szybko można nauczyć się obsługi i tanio pociąć sobie drzewo w własnym zakresie. Oprócz tego, że wychodzi taniej, mamy też ten plus, że uzyskujemy minimalną ilość odpadu, bo jednak przykładamy się do tego, aby było go jak najmniej. <clears throat> Tu jak widzicie, w tej hali szybciej były wysypane ziemniaki. Kilkaset ton. Szybciej była to stodoła, w sumie dalej jest. Będzie teraz w trakcie remontu kontynuowany dalej. Wylaliśmy tutaj strop, przepraszam, posadzkę. Murki wymurowaliśmy, słupy betonowe, belka dookoła i jest tam wsadzony styropian ósemka oraz czwórka. Tutaj muszę to dociąć, te końcówki, aby to wyrównać. No i jak tu były ziemniaki, było aż do góry ułożony styropian. Zasypane, z góry słoma.
I ziemniaki tutaj bardzo ładnie leżały. Był to akurat denar. Nie było najmniejszych problemów z przechowywaniem. Teraz jak to będzie ocieplone, ściany będą aż do góry pociągnięte. Dach styropian piętnastka. Będzie to bardzo ładna przechowalnia według mnie. Dzisiaj mam też pracę w polu, kontynuujemy obornik. Zaraz zrobi się widno i lecimy w pole.